Cześć wszystkim! Witajcie na naszym kanale. Dziś zabieramy Was do Turcji, aby przedstawić top pięć hoteli idealnych na rodzinne wakacje. Te hotele słyną z doskonałych udogodnień i atrakcji, które zapewnią niezapomniane wakacje dla całej rodziny. Zaczynajmy! Zaczynamy od Delphin Be Grand Resort w Larze. Ten hotel oferuje luksusowe pokoje, rozległe baseny i fantastyczny aquapark. Dzieci będą zachwycone licznymi zjeżdżalniami, animacjami i klubem dla najmłodszych, a rodzice mogą zrelaksować się w nowoczesnym spa i zasmakować lokalnych specjałów w jednej z kilku restauracji. Granda Luxury Belek to hotel, który oferuje niesamowite udogodnienia dla rodzin z dziećmi. Znajdziecie tu park wodny w kształcie zamku, liczne baseny i atrakcje, które sprawią, że dzieci będą bawić się przez cały dzień, a rodzice mogą korzystać z luksusowych udogodnień. Lonicera Resort and Spa niedaleko Avsallar to raj dla rodzin. Hotel oferuje wiele basenów, ogromny aquapark oraz bogaty program animacji dla dzieci. Znajdziecie tu również piękne plaże, gdzie można cieszyć się słońcem i morzem. Haydarpasha Palace to hotel, który łączy luksus z przyjazną atmosferą dla rodzin. Dzieci będą zachwycone dużym parkiem wodnym, różnorodnymi zjeżdżalniami i animacjami, a rodzice mogą zrelaksować się w eleganckim otoczeniu i korzystać z licznych udogodnień. Jako ostatni na naszej liście znajduje się hotel Kamelya Fulya w regionie Side. Ten hotel oferuje fantastyczne udogodnienia dla rodzin, w tym rozległy park wodny, animacje dla dzieci i bogaty program rozrywkowy. Idealne miejsce na wakacje pełne zabawy i relaksu. Dziękujemy za obejrzenie naszego rankingu top pięć hoteli dla rodzin z dziećmi w Turcji. Jeśli podobał Wam się film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych podróżniczych inspiracji. Do zobaczenia w następnym odcinku.